Na pewno nie zdajecie sobie sprawy z tego, że chociaż raz w życiu zetknęliście się z rośliną, która według wielu przesądów i wierzeń jest siedliskiem demonów i największego zła. Dawniej ludzie bali się nawet na nią spoglądać, a tym bardziej obok niej przechodzić. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o właściwościach przerażającego czarnego bzu, który zwie się również hyćką. Zapraszam do oglądania. Czarny bez to bardzo popularna w Europie, szczególnie w Polsce roślina. Można ją spotkać praktycznie wszędzie. Jak kwitnie, to <laughs> o rany, jak to pachnie! Już w czasach starożytnych odkryto cenne lecznicze właściwości czarnego bzu. Sam Hipokrates używał namiętnie tej rośliny do leczenia wielu schorzeń. Co ciekawe, praktycznie każdą część rośliny można w jakiś sposób wykorzystać. Z kwietnych, pięknie pachnących baldachimów można zrobić lemoniadę, napar, a ja nawet robię z nich placki. Serio! Z owoców, kory i korzeni do dziś robi się nalewki, napary i syropy. Czarny bez wspomaga odporność, leczenie przeziębienia, zbija gorączkę, ma wiele witamin, łagodzi stany zapalne skóry, używany w formie kompresów. Hipokrates zwykł mawiać, że hyćka, bo tak też nazywa się czarny bez, jest swoistą apteczką, bo potrafi pomóc przy wielu chorobach. Chociaż warto pamiętać o tym, że w każdej części tej rośliny występuje pewna trująca substancja zwana sambunigryną. Dlatego z czarnym bzem należy obchodzić się z rozwagą i tak też go spożywać. Dawniej sok z owoców czarnego bzu służył również w celach upiększających, bo na przykład farbowano nim włosy. Jak więc widzicie, zastosowań czarnego bzu jest bardzo dużo. Ale czarny bez to nie tylko właściwości lecznicze, yy, związanych jest z nim wiele legend, przesądów i wierzeń. Jego historia jest pełna sprzeczności, bo z jednej strony hyćka po dziś dzień jest rośliną magiczną, która posiada właściwości ochronne. Czarny bez odpędza złe energie, ochrania i wiąże się go również z energią miłości. Z gałęzi bzu również współczesne czarownice robią różdżki i kije do mioteł, a z kwiatów robi się olejki rytualne. Mówi się, że czarny bez przyciąga czarownicę. Może to ze względu na swój upojny zapach, a może ze względu na to, że posiada magiczne właściwości. Dawniej wierzono, że w miejscu, w którym ścięto krzew bzu, czarownice odprawiają swoje rytuały.
Zanim przejdziemy do mrocznej strony czarnego bzu, musicie wiedzieć, że nie zawsze wzbudzał on taki strach. Jeszcze zanim zapisał się on na kartach historii jako jeden z najbardziej wyklętych krzewów, ludzie wierzyli, że posadzony w okolicy domu chroni przed złymi duchami, gałązka zawieszona w okolicy gospodarstwa zapewniała płodność roślin i zdrowie zwierząt, chociażby y, krowie nie miało zabraknąć mleka. W domu y, zawieszona gałązka miała chronić przed bólem zębów, a gałązka umieszczona w grobie chroniła ciało zmarłego przed samym diabłem. Nawet istniała pewna wróżba z krzewu czarnego bzu. Podobno, jeżeli ten zakwitł na wiosnę i potem na jesień, zwiastowało to rychłe odejście ze świata jednego z domowników. Trudno mi powiedzieć, w którym momencie historii czarny bez zyskał tak złą i mroczną sławę. Faktem jest natomiast, że już starożytni Rzymianie kojarzyli ten krzew ze śmiercią i jego kwiaty wykorzystywali w obrzędach funeralnych. Zapewne po to, by intensywny aromat kwiatów bzu choć trochę zniwelował odór śmierci. Pikanterii dodają chrześcijańskie legendy, które mówią, że między innymi z czarnego bzu wykonano krzyż Jezusa, a nawet podobno na gałęzi czarnego bzu żywota dokonał sam Judasz. I tak oto całą Europę obiegły wieści o mrocznej stronie czarnego bzu. Celtowie i Germanie wierzyli, że krzew ten jest swoistym siedliskiem dusz należących do zmarłych oraz że w korzeniach krzewu gnieżdżą się złe moce. Praktycznie w całej Europie, również na naszych słowiańskich ziemiach wierzono, że w krzewach czarnego bzu mieszkają demony. Autentycznie, wierząc przesądom, te demony były wiecznie głodne, wiecznie nienasycone i tylko czyhały na jakiegoś nieszczęśnika, żeby go porwać i zjeść, a przy okazji uwięzić jego duszę i sprowadzić nieszczęście na całą jego rodzinę. Dlatego właśnie istniało przekonanie, że samo przejście koło hyćki może skończyć się tragedią, a przynajmniej zesłaniem na siebie samego ogromnego pecha. Zwłaszcza kiedy miało się obok niego przechodzić nocą. Dlatego też, kiedy już no nie było siły, trzeba było przejść obok czarnego bzu, praktykowano ściąganie nakrycia głowy i pochylenie jej, żeby nie rozzłościć rośliny. Jak tutaj odwrócić uwagę tych demonów? Jak je karmić i jednocześnie zostać przy życiu oraz uchronić swoją duszę?
Ludzie myśleli, myśleli, no i wpadli na pomysł. Potrzeba matką wynalazków, jak to mówią. Podobno pod czarnym bzem zwykło się wylewać trupią wodę, nazywaną również wodą śmierci, w której wcześniej obmywano ciała zmarłych. To miało nasycić demony zamieszkujące krzew, no, na jakiś czas. Obecnie pod krzew czarnego bzu wylewa się zwykłą wodę lub wodę z cukrem czy z miodem w zastępstwie tej po obmywaniu ciała zmarłego. Podobno niektórzy to praktykują. Musicie przyznać, że legendy i przesądy o czarnym bzie są delikatnie mówiąc niepokojące. Mimo wszystko ja wciąż uważam, że jest to jedna z najpiękniej pachnących roślin, jej działania lecznicze i magiczne są niezastąpione, a lemoniada z czarnego bzu jest najlepsza, jaką piłam. A wy co myślicie o tej magicznej roślinie? Jeżeli film się Wam podobał, zostawcie kciuka w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia już niedługo.